<laughs> Kurde. Witaj w kolejnym odcinku Hi five! Spytacie, czemu robię z siebie takiego debila? Już siadam, przepraszam. Chciałem też wam powiedzieć na wstępie, że jeżeli jesteście tu nowi, a szukacie kanału, który pokazuje wam, jak się wzbogacać, bo ja próbuję się na tym kanale wzbogacić, to zostańcie, obejrzyjcie inne filmy. Tu, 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 gdzieś za... wyskoczyły wam miniaturki innych filmów, a ja chcę was przywitać i powiedzieć wam, że przepraszam, bardzo was przepraszam, za tą zwłokę, trzytygodniową chyba, zwłokę z, ze wstawieniem filmu, bo już trzy tygodnie temu, minimum trzy tygodnie, zaraz kiedy ja we Włocławku byłem? Jakoś tak, kupiłem klawiaturę Corsair, <laughs> jakkolwiek się nie wymawia tej, tej, tej nazwy, Corsair K sześćdziesiąt pięć z czerwonymi switchami e, i dwadzieścia jeden, dobrze? dwadzieścia jeden gier na P C i P S dwa, z tego co pamiętam. Wszystko za chwilę się dowiecie, wszystkiego. Zobaczycie też transakcje, ale kupiłem to w szczytnym celu, żeby się wzbogacić. Ile miałem wcześniej? dwieście dziewięćdziesiąt złotych po poprzednim filmie, który możecie zobaczyć tu. Trzymam go właśnie. Eee, możecie to zobaczyć. Instax, a teraz klawiatura. Bardzo was zapraszam i jeszcze raz przepraszam, że tyle musieliście czekać. Cóż, przez, widzicie tą pogodę? Przez trzy tygodnie była taka sama pogoda. Dzień w dzień, non stop, przynajmniej koło Warszawy. Eee, przepraszam was bardzo, ale siła wyższa. Od rana do wieczora jestem tu, w brazylijskim Rio de Janeiro w Warszawie. Oglądajcie transakcję. W końcu tą transakcję. Oglądajcie. To jest Damian. Damian jest z Włocławka. Ja jestem tutaj teraz we Włocławku. Przyjechałem tu w sprawach biznesowych, autostopem w ogóle, więc odcinek będzie, ale o tym potem. Przyjechałem tu w sprawach biznesowych. Witaj, <laughs> Damianie. E, od, od razu odbiorę to od ciebie i postawię tutaj. I za chwilę już mówię, o co chodzi. E, dogadaliśmy się, właściwie z bratem, ale brat ma kontuzję. Tak? Noga złamana? Co tam? Co tam jest?
Tak, tak, no nogę złamał.
Ma nogę złamaną.
Tu klawiatura jeszcze, tak.
E, tak, i klawiatura Corsair, nie wiem jak to się wymawia, Corsair?
Też ważne.
Corsair? E, e, sześćdziesiąt pięć R, czy jakoś tak to było, jeszcze zobaczę. E, K sześćdziesiąt pięć, o. Chciałem przejść do sedna, bo jak patrzę, jest, jest trochę zakurzona, bo była trochę używana. A, tu jest postrzępiona trochę na, na rogach.
Mówiliście, że tydzień używacie, ale tak ją zniszczyliście?
No wiesz, o, jeszcze podstawka jest do tego. Nie dałem ci.
No właśnie. <laughs> Zapomniałem.
O, jest.
Zapomniałem sam o niej. Ale bym sobie przypomniał.
To jest, wiesz, taka, wiesz, przypinana czy tam, no nie wiem jak to tam.
Tak, żeby, żeby tutaj, tak widzę.
Ogólnie to on tak głównie.
Na nadgarstki, jasne. E, nadgarstki. No tak, w sumie pod rączki. Dobra, biorę, zostawiam to tutaj i e, <laughs> spoko, możesz sobie odebrać albo odrzucić coś, będzie, będzie ten przerwa.
Halo? Halo? A jestem na bulwarach?
<laughs> Okej, okay. Damian rozmawia przez telefon, a jeszcze raz sobie sprawdzę to.
Tak?
To jest pobrudzona po prostu, ale tutaj widzicie takie na rogach są są dwie takie...
To nie wiem, no to za godzinę będę o dwunastej? dwunastej?
Ona nie była tydzień używana, trochę więcej ją używał. Ale nie jest porsowana, jest naprawdę zarąbista. Jest trochę zakurzona i oprócz tego jest w idealnym stanie. I wszystko działa, bo mi wysłał e, filmy, na Facebooku się zgadaliśmy też. E, a oprócz tego, przepraszam, bo jak rozmawiałeś, to do kamery rozmawiałem.
Nie, dobra, dobra, nie ma sprawy.
A oprócz tego e, mm, sprawdzę w domu jeszcze na sto procent i kontakt do siebie mamy. E, sprawdzę w domu na sto procent i kontakt do siebie mamy, jakby co jeszcze, jakby coś też było nie tak, ale myślę, że można zaufać, że, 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 że będzie spoko.
No. Nie no, porządno wiesz, wszystko działa, podświetlenia, tak.
I dwadzieścia jeden gier, które może wam teraz pokażę, właśnie widzicie to w ujęciu, bo teraz nie będę wszystkich wyjmował, e, zajęłoby to myślę, że dobrą minutę albo i dwie. E, widzicie wszystkie razem, rozłożone już u mnie w domu. Ja mam je wszystkie tutaj i biorę je. Przyjechałem z wielkim plecakiem, żeby było mi łatwiej. E, tak, przyjechałem autostopem, więc nie będzie, odjeżdżam też autostopem, nie będzie żadnego problemu z tym, żeby wliczać jakieś koszty, coś tam, więc wszystko za friko. E, Okej, Damian. E, spoko, możesz podejść trochę bliżej, nie, nie ma problemu. Kamera nas obejmie. E, byliśmy umówieni na dwieście siedemdziesiąt złotych i tak już w sumie dużo stargowałem.
Tak.
E, byłem przekonany, że ta kamera naprawdę jest w idealnym stanie. E, kamera, klawiatura jest w idealnym stanie, ale, ale przymkniłem już na to oko z racji tego, że to i tak jest wielka okazja dla mnie. E,
To sama to kosztuje, wiesz, tak ponad pięćset, pięćset dobra, no.
sześć stów kosztuje nowa, ale nie sprzedam jej jako nowej, ale myślę, że zysk może być, a, ale, ale to już moja, moja sprawa w tym, wy chcecie się jej pozbyć. dwieście, daję dwieście i daję siedemdziesiąt złotych w twoje ręce za klawiaturę i dwadzieścia jeden gier. E, gry tak bardzo jako, bardziej jako dodatek.
Dzięki.
Ja ci dziękuję serdecznie. E, jeszcze się trochę przejdziemy, e, więc nie będę się żegnał z tobą, ale z wami się pożegnam. Pamiętajcie, żeby Zajrzeć też na drugi kanał z całej relacji, bo też Damian troszeczkę chwil mi poświęcił, żeby oprowadzić mnie po całym Włocławku. A ja się w sumie cieszę, ej, tak na spokojnie wszystko przyjąłem, ale mam klawiaturę, dwadzieścia jeden gier, które są dodatkiem, ale też jakieś złotówki wpadną. Głównie liczyłem na klawiaturę za dwieście siedemdziesiąt złotych. Kupiłem ją i standardowe yeah! <laughs> Dobra. Lecimy na miasto, dzięki wielkie. Pakujemy się. Jakby to teraz upchnąć do tego plecaka? Lecisz ty pierwszy. A, no dawaj. A, to byłeś ty. Dobra, zabiłem cię. Idę dalej. Uuu, bombę na siebie wysadziłem. Dobra, lecę dalej. A, a, A C, A C. Nie, dopiero jednego zabiłem. A, tak, drugi. Dobra, lecę na górę. Ale ona szybka. Ale szybko się spację klika. O, czwarty. Jeszcze jeden. Dobra. Fajny taki tutaj. O, ale mi się pojawił. Dwóch naraz. Uuu. Wbijam na bonsai. A! O, toj, toj. <laughs> Idę. A, to ja? O. O, grają za mnie. A, ja się zmęczyłem. Okej, wszystko kupione za w miarę okazyjną cenę. dwieście siedemdziesiąt złotych za ten zestaw to naprawdę spoko kasa. Myślę, że mogę już teraz stwierdzić, że sprzedam to z zyskiem i to nie małym, to nie będzie dwadzieścia złotych, ale jeszcze tego nie sprzedałem. Od trzech tygodni nie sprzedałem. Myślę, że cena po prostu była wygórowana, bo za wszystkie gry chciałem pięćdziesiąt złotych, a za klawiaturę trzysta osiemdziesiąt bodajże z, z podkładką. Chyba tak. Ale patrząc na sytuację z poprzedniego odcinka, gdzie po godzinie od wstawienia filmu znalazł się kupiec na, na Instaxa, możliwe, że teraz też się znajdzie, kto wie. A ja tymczasem chciałem się z wami pożegnać. Przed chwilą się witałem, teraz się żegnam, no ale tak wychodzi, przynajmniej w filmie. E, chciałem też wam powiedzieć, że kanał autostopowy cały czas jest aktywny. <laughs> Może filmy są rzadziej niż, niż, niż bym chciał. Chciałbym co trzy dni, są co tydzień mniej więcej, ale wpadnijcie tam. Byłem z, z moją dziewczyną w podróży na Gibraltar, pewnie większość o, o tym wie. E, wszystko macie w opisie, jakby nie, to w komentarzu podpiętym. A oprócz tego wszystkiego wpadnijcie na Snapchata, Instagrama. Wszystko tak czy siak macie w opisie. Myślę, że bez zbędnego komentarza mogę się z wami pożegnać już na dobre. Trzymajcie się, do zobaczyska i ciao amore!